Świeradów po raz chyba czwarty jako finał, po raz drugi tutaj z sport hotelami w Interferiach. Świeradów to świetne miejsce na finał, bo nawet przy byle jakiej pogodzie, jaka może być jesienią, to góry izerskie, ścieżki rowerowe to są takie miejsca, które się zawsze sprawdzają, uczestnicy są zadowoleni i to jest, można powiedzieć, pewne miejsce na finał. Tak na stałe przy każdej edycji to jest około 30 naszej takiej ekipy, natomiast w samym dniu imprezy to jest 70-100 osób, które dbają o to, żeby było bezpiecznie, żeby było wyżywienie na trasie, żeby były punkty sędziowskie, pomiary czasu. To jest przy tej imprezie zawsze kilkunastu ratowników, kilka karetek, lekarze, ochrona, policja zaangażowana, nadleśnictwa, także to jest duża impreza. Startuje 1000 osób, więc te 1000 osób trzeba w jakiś sposób bezpiecznie od startu do mety przeprowadzić.
13 lat temu, jak rozpoczynaliśmy cykl Bike Maraton, to tak naprawdę były dwa dystanse, kilka klasyfikacji. Natomiast w tej chwili mamy do wyboru trzy dystanse, od tego mini maratonu do giga, gdzie jeżdżą, można powiedzieć, zawodowcy. Dodatkowo są wyścigi dziecięce, gdzie maluchy startują, naprawdę jest zabawa świetna dla nich. Poza tym mamy 36 indywidualnych kategorii. Mamy klasyfikacje drużynowe, sportowe, rodzinne. Takich drużyn kilka lat temu było dosłownie kilkanaście jeżdżących o przedziwnych nazwach i najczęściej były kiedyś to kluby, natomiast teraz w klasyfikacji drużynowej mamy chyba sklasyfikowanych 150 teamów, od daleko jeszcze, od leśnych dziadków i babci do naprawdę grup takich jak SKBGZ.
Baza hotelowa powoduje to, że jesteśmy w stanie tą imprezę pociągnąć nawet do bardzo późnych godzin wieczornych, a dekoracje klasyfikacji generalnej, losowania nagród, to wszystko jednak trwa, więc to jest, można powiedzieć, idealne miejsce na organizację imprez finałowych cyklu Bike Maraton.
Każdy rok współpracy z Bike Maratonem daje nam nowe, nowe doświadczenia. Jesteśmy coraz lepiej przygotowani. No, z opinii naszych gości wynika, że wypadło wszystko rewelacyjnie i nas to bardzo cieszy.
Witam bardzo serdecznie Was wszystkich. Jesteśmy zaszczyceni, że możemy tak szanowne grono zawodników Bike Maratonu gościć i mam nadzieję, że jak załatwiliśmy w tym roku lepszą pogodę jak w zeszłym, każdy pamięta, to w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej. Witam serdecznie.
Te imprezy, co też warto podkreślić, no, funkcjonują dzięki sponsorom, funkcjonują dzięki samorządom lokalnym, które się też angażują w tę edycję, funkcjonują również dzięki wsparciu naszych patronów medialnych, bo to oni nam dają rozgłos i możliwość dotarcia do kolejnych nowych uczestników. Także na pewno wielkie podziękowania w ich stronę. Wielu przedstawicieli tych instytucji i firm było wczoraj na imprezie finałowej. Myślę, że obserwując te dekoracje mogą być przekonani, że współpracując z nami robią właściwy krok, a my z nimi również. Także duże, duże podziękowania w ich stronę.
Ta infrastruktura pozwala, żeby ci ludzie, którzy przyjeżdżają do nas, czuli się naprawdę komfortowo, nie musieli szukać rzeczy, które są dla nich oczywiste. Podnosi to oczywiście standard naszego obiektu i z tego się cieszymy, bo taka pochwała, że pierwszy raz ktoś się spotyka z tym, że rower może być z nim w pokoju i rower, który jest <laughs> nieraz cenniejszy od samochodu, a infrastruktura techniczna pozwala na utrzymanie tego wszystkiego, jest naprawdę fajną rzeczą.
Wszystkie nagrody są ponumerowane. Słuchajcie, i tu wyszło jakaś jedna trzecia, resztę stoi pyta i nie. Niech nam żyje prezes naszego klubu, niech żyje nam! Co to jest za nagroda? Rozpoczniemy losowanie. I Zuzanna wylosowała Jacek Wichoowcem. A widzieliśmy się raz, pokażę. Wartość 1200 zł. 2522. To jest ten piękny rower. Firma Harrison. Nagroda wartości 3000 zł. Wcześniej koła firmy Srem, Ride 29 2,5 tysiąca, więc ale rower Sport Spark COVID 29 wartości 6200 zł. Rower Scale 30 wartość 9700 zł.